You fight, fight. As if you can still save them.
Cześć, witam was ludziska, Modrzew z tej strony. Eleventh Hour Games, twórcy gry Last Epoch, wypowiedzieli się na temat zeszłotygodniowej ankiety, w której to pytali nas graczy i społeczność Last Epoch, czy jesteśmy za ewentualnymi nerfami i naprawą błędów w trakcie cyklu. Dla kontekstu firma wcześniej stała na stanowisku, że nie będzie wprowadzać tego typu zmian w trakcie cyklu. Stwierdzili, że społeczność wyraziła się dość jasno. Gracze chcą, by twórcy naprawili błędy, które skutkują tym, że niektóre umiejętności znacząco odstają od innych i dają ogromną przewagę. Dalej trwają rozmowy i analiza wyniku ankiet. Jednakże już w tym tygodniu możemy spodziewać się dwóch patchy naprawiających, bo tak to trzeba nazwać, działanie niektórych skilli, między innymi Falconera czy Warlocka.
I bardzo kurwa dobrze.
Co mam na myśli, mówiąc, że jakieś skille znacząco odstawały od innych? Proszę bardzo. Oto na przykład Warlock przy użyciu Profane Veil mógł uzyskać jednym kliknięciem sześćdziesiąt tysięcy warda, co generalnie czyniło go nieśmiertelnym. Podobne działanie mają skille Dive Bomb i Cloud Gatherer Falconera, które stakują się w nieskończoność, co również czyniło tę klasę nieśmiertelną. Pasywki Rune Mastera też działały w niewłaściwy sposób, dając mu sporą ilość warda. Dlatego w pierwszym patchu zostaną naprawione błędy z umiejętnościami Warlocka i Rune Mastera. Twórcy podkreślają, że zmiany dotyczą błędów, a nie balansu postaci. Zapowiadają również kolejny post w tym tygodniu i tu mój domysł. Będzie on dotyczył naprawy błędów, które dotyczą klasy Falconer. Twórcy dziękują nam za uczestnictwo w ankiecie, a kto jeszcze tego nie zrobił, ma taką możliwość. Link do postu, jak i do samej ankiety podany będzie w opisie tego filmu. Ja osobiście wypełniłem ankietę i opowiedziałem się za naprawą błędów i balansem umiejętności, które dają niezdrową przewagę niektórym buildom. Taka przewaga wpływa na wiele rzeczy. Po pierwsze, są to arenki rankingowe, gdzie widać przewagę wyżej wspomnianych buildów i taki stan rzeczy może wpływać na to, że ludzie no, nie będą chcieli uczestniczyć w tego typu aktywnościach, bo tak naprawdę po co, jak zostaną zdominowani przez zbugowane buildy. Druga sprawa to ekonomia, gdzie build mający sześćdziesiąt tysięcy warda może bez problemu farmić bardzo, bardzo wysoką korupcję, która dla innych buildów, no nie oszukujmy się, jest nieosiągalna. Na wyższych korupcjach lecą częściej itemy egzaltowe czy unikaty z wyższym legendarnym potencjałem. Innymi słowy, takie buildy będą farmić szybciej, łatwiej i bardziej efektywnie.
Jak zareagowała sama społeczność Last Epoch? W głównej mierze pozytywnie, co widać w komentarzach pod postem. Ja również oceniam to za bardzo dobrą zmianę i zgodną z interesem głównie nas, graczy. Jak wy odbieracie tego typu zmiany? Dajcie znać w komentarzach. Jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi materiałami, poradnikami, newsami, to zapraszam do subskrypcji. Streamuję regularnie na Twitch i YouTube, gdzie chętnie odpowiadam na wszelkie wasze pytania. Jeżeli będziesz potrzebować pomocy w samej grze, to również chętnie ubiję kogo trzeba. Póki co się z wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie, cześć.